A dzisiaj film tylko dla panów. Jak uwieść, jak podniecić wasze partnerki. Ważna jest muzyka, byś wprowadził się w stan seksualnej bestii. Zaczynam od pobudzenia swoich zmysłów, miłości i rozkoszy. Muzyka pobudza nasze żądze. Zaczynam śpiewać, zatracam się w piosence i zatracam się w jej rytmie. Rytm jest bardzo ważny. Śpiewam. A teraz taniec. Dobrze wiemy, jak nasze dziewczyny, nasze kobiety uwielbiają facetów z pasją, uwielbiają facetów z talentem. Moim talentem jest taniec, dlatego patrzcie uważnie na moje ruchy, na to, jak ręce pracują, na plecy. Kolejny etap naszej gry miłosnej. Outfit. Dobrze wiemy, jak jaskrawe kolory przyciągają uwagę naszych dziewczyn, naszych pań. Dlatego postarajmy się o jakieś pełne kolory, żarówiaste kolory. Odrzućmy seksizm, twerking także dla pań.
A teraz zachęta, bo partnerka już jest w sypialni, już ją przyciągnęliśmy muzyką i tańcem i outfitem. A zalotne turlando pokazuje waszym partnerkom, jak sprawne i gibkie są wasze mięśnie i wasze ciało. I teraz, kiedy wszystko jest już prawie dopięte na ostatni guzik, ostatnie kuszenie szerszenia, a jest to technika, którą opracowałem wiele lat temu, kiedy to chciałem uwieść moją obecną żonę i powiem wam, udało się. Rada dla panów, jeżeli musicie bardzo rano wstać, noc będzie nieprzespana. Rada dla pań, podrzućcie ten filmik swoim partnerom, nie będziecie żałować. Życzę dobrej zabawy. Pa!